Witajcie kochani. Przed nami równania wielomianowe. Na podstawie dwóch przykładów pokażemy, jak je rozwiązać, grupując oczywiście wyrazy. Zaczynamy. Pierwsze równanie, oczywiście widzimy, że po prawej stronie nie ma zera, więc żeby było to równanie, musimy przenieść wszystkie elementy z prawej strony na lewą. I oczywiście pamiętajmy, że jak przenosimy, to zmieniamy znak. Dwunastka na drugą staje się minus dwunastką, minus 4x na drugą dostajemy 4x i oczywiście 0. Kolejnym krokiem jest zrobienie porządku. Porządku, czyli uporządkowanie x'ów od najwyższej potęgi. No to zamienimy sobie 4x z minus dwunastką, tą kolejność należy tutaj wymienić i równa się 0. No dobrze, grupowanie, jak sama nazwa mówi, czyli musimy stworzyć jakieś pewne grupy. Czyli u nas, zobaczcie, mamy cztery wyrazy, czyli tutaj na logikę biorąc powinniśmy mieć no najprościej dwie grupy po dwa elementy. Czyli jest to jedna grupa, to jest druga grupa. Najlepiej grupować po kolei. Oczywiście są sytuacje, gdzie możemy grupować, wybierając sobie pewne elementy, ale tak jest najprościej. Zastanówmy się, co z dwóch pierwszych elementów byśmy sobie wyłączyli przed nawias, bo to jest taka zasada, że musimy ustalić, co tutaj jest wspólnego w tych dwóch elementach i ten oczywiście wspólny element wyłączamy przed nawias. Jak widzimy w zapisie mamy 3x, no bo to jest x do trzeciej, czyli x razy x razy x, czyli tutaj po jednym, a raczej po 2x możemy, słuchajcie, sobie zabrać. Zobaczcie, każdy z nich ma 2x, ten pierwszy nawet ma 3, ale po tyle samo musimy zabierać. Uwaga, zabierać, zabieranie znaczy, uwaga, dzielenie, tak? Dzielenie. Żeby nikt nie pomyślał, że jak ja zabieram, to znaczy, że odejmuję. Nie, nie, nie. <clears throat> Zabieranie znaczy dzielenie. No dobrze, a teraz zobaczmy, co jest w tym drugim. No w tym drugim widzimy, że tylko jeden element ma x, ten drugi nie ma x, czyli tutaj chodzi o zabranie pewnej liczby. No i teraz musimy się zastanowić, mamy czwórkę i mamy dwunastkę, przez co się te dwie liczby podzielą. No i tutaj pewnie jak z tabliczką mnożenia macie problemu, to odgadniecie, że przez 4 jedna i druga, czyli z każdej musimy zabrać 4, czyli zabrać, czyli podzielić ją przez 4. No dobrze, no to zaczynamy. Tutaj zabieramy 2x, czyli zapisujemy w postaci x kwadrat, no bo wiecie, że te dwa elementy razem tworzą x kwadrat. Otwieramy nawias. Co zostaje po zabraniu tych dwóch x'ów? Z pierwszego nam zostanie x, a z drugiego zostanie nam oczywiście trójka, bo ja jej nie ruszałam, no wiadomo, że znak też.
No i słuchajcie, nie mam już x-ów, ponieważ były dwa w zapisie i dwa zabrałam. Koniec. Teraz idę do drugiego. Mówiliśmy, że tu zabieram czwórkę, czyli plus 4. Pamiętajcie, żeby ten znak tu napisać, bo bardzo często o nim się zapomina. Czyli jeżeli zabieram czwórkę, to znaczy, że plus czwórkę. Wystawiam ją przed nawias, otwieram nawias. No i tak, zabrałam czwórkę, no to 4 podzielić na 4, bo przypominam, dzielę, to jest 1, czyli zostaje nam x. Tutaj spisuję znak, bo wyłączyłam tylko plusa, więc nic mi się nie zmienia, ten znak pozostaje. 12 na 4, no to oczywiście 3. Zamykam, równa się 0. Zobaczcie, co fajnego dostaliście. Dostaliście te same nawiasy i taki był nasz cel. Jeżeli w nawiasach by pojawiło się inne wyrażenie, to znaczy, że no źle pogrupowaliście, że to nie była ta akcja, którą chcieliśmy osiągnąć. No dobra, no to teraz co z tymi nawiasami? Moi drodzy, tu musicie zapamiętać, że teraz, uwaga, jak jest nawias taki sam, to zabieramy ten nawias od jednego i od drugiego, ale piszemy go tylko raz. Czyli ustawiamy ten nawias jakby tutaj, słuchajcie, z dwóch robimy jedno. Ustawiamy go z przodu, cyk, to jest ten nawiasik, ja muszę go jeszcze na żółto podkreślę, żeby było jaśniej, pyk. Natomiast otwieram drugi nawias i w drugim nawiasie muszą zostać te elementy, które mamy po zabraniu tych nawiasów, czyli tutaj widzimy x kwadrat z pierwszego i czwórka z drugiego, ale wiadomo, połączona znakiem plusik. No dobra, no to równa się 0. No i słuchajcie, akcja jest następująca, bo teraz jeżeli już mamy dwa nawiasy pomnożone przez siebie, no to to jest prosta czynność, ponieważ musimy wiedzieć, że dwa elementy pomnożone przez siebie, dając 0, informują nas, że któryś z nich jest zerem. No to jeżeli tak, no to zapisujemy, że albo ten pierwszy jest zerem, czyli zapisujemy, że całe wyrażenie z nawiasu jest 0. Tutaj możemy taki symbol zastosować, taka fałka to jest lub, tak, w matematyce, żeby nie pisać po polsku. No i tu oczywiście mamy drugą akcję, że ten nawias x kwadrat plus 4 jest równe 0. No dobra, porozmawiajmy o tym pierwszym nawiasie, czyli x minus 3 równa się 0. No to jest prosta zasada, przenoszę trójkę, zmieniam oczywiście jej znak i mam już rozwiązanie, x równa się 3. No w tej drugiej jest trochę gorsza akcja, ponieważ ktoś powiedział, a tutaj to przeniosę i spierwiastkuję. Nie, nie, nie. Moi drodzy, absolutnie. To jest wyrażenie, które nigdy nie będzie zerem. Dlaczego? No zastanówcie się, jaka liczba do kwadratu może dać nam minusa? No odpowiedź prosta, żadna, tak? Żadna w świecie liczb rzeczywistych. Czyli jeżeli nawet 0 podniosę do kwadratu, to słuchajcie, to jest 0, tak? To jest najmniejsza wartość.
i dodam czwórkę, no to będzie 4, czyli na plusie. Czyli no nie ma opcji, żeby tutaj z tego wyrażenia kiedykolwiek wyszło 0. No i pamiętajcie, że jeżeli mam kwadrat plus jakiś cosiek, cosiek znaczy jakaś liczba dodatnia, no to przekreślam znak równości, no i tu oczywiście brak rozwiązań, czyli to jest już akcja zakończona. Jaki morał z tego wynika? No słuchajcie, no tutaj na samej górze mieliśmy wielomian stopnia trzeciego, co nas informowało, że maksymalnie mogą być trzy rozwiązania. My uzyskaliśmy tylko jedno, ponieważ mówię maksymalnie, czyli jeżeli jest trzeci stopień, mogę mieć trzy rozwiązania, dwa, jedno lub w ogóle. Chociaż przy trzecim stopniu to raczej będzie jedno. No i my widzimy, że my mamy to jedno rozwiązanie x równa się 3. No dobrze, przejdźmy do kolejnego przykładu. W kolejnym przykładzie mamy lekką masakrę, ponieważ mamy mianowniki. Co trzeba z tymi mianownikami zrobić? No, moi drodzy, no trzeba je zlikwidować, bo nikt ułamków nie lubi. Więc żeby najprościej zlikwidować, trzeba przemnożyć przez wspólny mianownik. Zastanówcie się, jaki jest wspólny mianownik dla dwójki i czwórki. Myślę, że każdy już ogarnia, że to jest oczywiście 4. Więc tu sobie piszę razy 4. I żeby ułatwić życie, tą czwórkę ładujemy tutaj przed każde wyrażenie. Cyk razy 4 razy 4 razy 4. Po co to wyrażenie, po co tą czwórkę tu władowałam? No żeby było łatwo i żeby oczywiście szybko zrobić rachunek, a nie po 500 razy przepisywać. Więc słuchajcie, jedziemy. Czwórka skraca się z dwójką. Pyk, pyk, tu 1, tu 2. Tu pyk, pyk, tu 1, tu 1. No i tutaj oczywiście nic nie skrócę, więc wymnożę. No to co nam zostaje? Jedźmy i podsumujmy. 2 razy x kwadrat, no to 2x 2x do trzeciej. No to do trzeciej, a nie do kwadratu właśnie. Dodać i tutaj zostaje nam trójka x kwadrat, wiadomo, mianownika 1 nie piszę, bo po co? No i równa się, no i efekt 12, dodać 8x. <clears throat> Kolejną akcją to wiecie, że wszystko wyrzucamy na lewą stronę, po prawej musowo 0. No to jedziemy. 2x do trzeciej plus 3x kwadrat minus 12 minus 8x, no i daje nam 0. Dobrze, bez zera to w ogóle nie ma akcji, nie? No i teraz tak, porządek. Od najwyższej potęgi zaczynamy porządkować. 2x do trzeciej, dodać 3x kwadrat, odjąć 8x, tutaj wymieniamy i minus 12 równa się 0. No dobra, no i teraz uwaga, grupowanie. Tak jak już wiecie, grupujemy zazwyczaj po 2 w 90% zadań, więc dwa pierwsze, dwa kolejne. Co z dwóch pierwszych należy wyłączyć? Widzimy, że tutaj no x-ów jest sporo. Ten ma 3x w zapisie, ten ma 2x w zapisie, no to 2 zabieramy. No to zabieramy x kwadrat, nie? No i teraz tak. Były 3, zabrałam 2, no i co? No i została dwójeczka z x-em.
Dodajemy, no i tu zabrałam x na kwadrat, no oczywiście została nam trójka. Tu słuchajcie, jest akcja taka, że są dwa minusy. Dwa minusy, każdy ma minusa, więc zabieram tego minusa. Ósemka i dwunastka, przez co się dzieli, no wiadomo, rzecz jasna dzieli się przez 4, zabieram czwórkę, cyk. I tutaj ładuję x, a raczej uwaga, 8 na 4, no to 2, 2x. No i teraz dwunastka. Z dwunastki zabrałam czwórkę, czyli podzieliłam 12 podzielić na 4, no to 3. Ale uwaga, był minus, zabrałam go, czyli musi być plus. I równa się 0. Chodzi o to, że ten minus wyłączony, to on nam zmienia znaki, czyli jeżeli ktoś by miał na przykład plusa, no to wiadomo, że ładujemy minusa, tak? Tutaj był minus, więc ładuję plusa. Jakby sobie tak skojarzcie, że minus zawsze zmienia znaki. No i słuchajcie, czy dostaliśmy to samo w nawiasie? No i patrzymy, tak, jest to samo, więc super, bo o to nam chodzi. Więc tak jak poprzednio, ten wspólny nawias piszemy z przodu, tylko raz i broń Boże do jakiejś tam potęgi go dawać, nie? Czyli 2x plus 3, cyk, otwieram drugi nawias i w drugim nawiasie, jak już wiecie, muszą wszystkie tam pozostałości być wpisane, czyli tutaj nam zostaje oczywiście x kwadrat i minus 4, no i równa się 0. No i co? Jak już mamy nawias razy nawias i tutaj 0, no to każdy nawias już wiecie do zera, czyli 2x plus 3 równa się 0, no i ten tak samo x kwadrat minus 4 równa się 0. W tym pierwszym wiadomo przenoszę trójkę, no to mam 2x równa się minus 3, dzielę to na 2, no i x wychodzi mi minus 3 drugie. W tym drugim, moi drodzy, możemy wzór skróconego mnożenia, ale ja wiem, że ta akcja jest dla niektórych ciężka, więc jest prostszy sposób. Po prostu jak jest kwadrat i jest minus, tak, to możemy wyrzucić sobie czwórkę na drugą stronę i zobaczcie, dostajemy x kwadrat równa się 4. No i tutaj, tak jak no można powiedzieć w ósmej klasie, można to spokojnie spierwiastkować, ale pamiętać o jednej rzeczy, że jeżeli mamy potęgę drugą i pierwiastkuję, to muszą być dwa wyniki, że mój x musi być pierwiastek z czwórki, no to 2 lub i tutaj pierwiastek z czwórki, no to muszę napisać, że to jest również minus 2, tak? No i jeżeli na przykład na maturze takie równanie by było i ktoś by zapomniał napisać te drugie rozwiązanie na minusie, no to traci punkt, tak? No bo to jest ważne, żeby rzeczywiście tutaj wszystko się zgadzało. I co otrzymaliśmy? Że x jest równe minus 3 drugie, że x jest równe 2 i x jest równe minus 2, czyli trzy rozwiązania, czyli inaczej mówiąc trzy pierwiastki naszego równania. I uwaga, spójrzmy, jaki był stopień. Stopień wielomianu był trzeci, więc maksymalnie 3, a my te 3 uzyskaliśmy, więc no maksimum rozwiązań, no i sprawa już jest wyjaśniona. Moi drodzy, także myślę, że no jeszcze wiele ćwiczeń przed Wami, żeby to ogarnąć, ale taki wstęp już macie, więc teraz długopis, kartka i jedziemy.
A ja oczywiście wszystkich serdecznie pozdrawiam. Tutaj szczególne pozdrowienia dla Piotra Cinquecento oraz całej mojej klasy maturalnej. Moi drodzy, do dzieła, matura już tuż, tuż, zaczynamy akcję i do usłyszenia. Oczywiście słuchaczy również pozdrawiam.